Katechizm Kościoła Katolickiego. Część pierwsza. Wyznanie wiary. Dział drugi. Wyznanie wiary chrześcijanina. Rozdział pierwszy. Wierzę w Boga Ojca. Artykuł pierwszy. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Paragraf drugi. Ojciec. Punkty dwieście trzydzieści dwa do dwieście sześćdziesiąt siedem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chrześcijanie są ochrzczeni w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Najpierw odpowiadają wierze na trzykrotne pytanie, które wymaga od nich wyznania wiary w Ojca, Syna i Ducha Świętego. Wiara wszystkich chrześcijan opiera się na Trójcy Świętej. Chrześcijanie są ochrzczeni w imię, a nie w imiona Ojca i Syna i Ducha Świętego, ponieważ jest tylko jeden Bóg, Ojciec Wszechmogący i Jego jedyny Syn i Duch Święty, Trójca Święta. Tajemnica Trójcy Świętej stanowi centrum wiary i życia chrześcijańskiego. Jest tajemnicą Boga w sobie samym, a więc źródłem wszystkich innych tajemnic wiary oraz światłem, która je oświeca. Tajemnica ta jest najbardziej podstawowym i istotnym nauczaniem w hierarchii prawd wiary. Cała historia zbawienia nie jest niczym innym jak historią drogi i środków, przez które prawdziwy, jedyny Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty, objawia się, podejmuje i jednoczy ze sobą ludzi, którzy odwracają się od grzechu. W niniejszym paragrafie zostanie krótko wyłożone, w jaki sposób została objawiona tajemnica Trójcy Świętej, jak Kościół sformułował naukę wiary o tej tajemnicy i w końcu jak przez boskie posłania Syna i Ducha Świętego Bóg Ojciec spełnia zamysł życzliwości stworzenia, odkupienia i uświęcenia. Ojcowie Kościoła rozróżniają teologię, teologia i ekonomię, oikonomia, określając pierwszym pojęciem tajemnicę wewnętrznego życia Boga Trójcy, a drugim wszystkie dzieła Boże, przez które On się objawia i udziela swego życia. Przez ekonomię objawiła się nam teologia i na odwrót. Teologia wyjaśnia całą ekonomię. Dzieła Boga objawiają, kim On jest w sobie samym i na odwrót. Tajemnica Jego wewnętrznego bytu oświeca rozumienie wszystkich Jego dzieł. Analogicznie jest również między osobami ludzkimi. Osoba ukazuje się w swoim działaniu, a im lepiej znamy osobę, tym lepiej rozumiemy jej działanie.
Trójca jest tajemnicą wiary w sensie ścisłym, jedną z ukrytych tajemnic Boga, które nie mogą być poznane, jeśli nie są objawione przez Boga. Oczywiście Bóg zostawił ślady swego trynitarnego bytu w swoim dziele stworzenia i w swoim objawieniu w Starym Testamencie. Wewnętrzność Jego bytu jako Trójcy Świętej stanowi tajemnicę niedostępną dla samego rozumu, a nawet dla wiary Izraela przed wcieleniem Syna Bożego i posłaniem Ducha Świętego. Objawienie Boga jako Trójcy. Ojciec objawiony przez Syna. Wzywanie Boga jako Ojca jest znane w wielu religiach. Bóstwo często uważane jest za Ojca bogów i ludzi. W Izraelu Bóg jest nazywany Ojcem, dlatego że jest Stwórcą świata. Bóg jest Ojcem jeszcze bardziej z racji przymierza i daru prawa danego Izraelowi jako synowi pierworodnemu. Jest także nazywany Ojcem Króla Izraela. W sposób zupełnie szczególny jest Ojcem ubogich, sierot i wdów, którzy są objęci Jego miłującą opieką. Określając Boga imieniem Ojciec, język wiary wskazuje przede wszystkim na dwa aspekty. Że Bóg jest pierwszym początkiem wszystkiego i transcendentnym autorytetem oraz że równocześnie jest dobrocią i miłującą troską obejmującą wszystkie swoje dzieci. Ta ojcowska tkliwość Boga może być wyrażona w obrazie macierzyństwa, który jeszcze bardziej uwydatnia immanencję Boga, czyli bliskość między Bogiem i stworzeniem. Język wiary czerpie więc z ludzkiego doświadczenia rodziców, którzy w pewien sposób są dla człowieka pierwszymi przedstawicielami Boga. Jednak doświadczenie to mówi także, że rodzice ziemscy są omylni i że mogą zdeformować oblicze ojcostwa i macierzyństwa. Należy więc przypomnieć, że Bóg przekracza ludzkie rozróżnienie płci. Nie jest ani mężczyzną, ani kobietą. Jest Bogiem. Przekracza także ludzkie ojcostwo i macierzyństwo, chociaż jest ich początkiem i miarą. Nikt nie jest ojcem tak jak Bóg. Jezus objawił, że Bóg jest Ojcem w niezwykłym sensie. Jest nim nie tylko jako Stwórca, jest On wiecznie Ojcem w relacji do swojego jedynego Syna, który wiecznie jest Synem tylko w relacji do swojego Ojca. Nikt nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Dlatego właśnie apostołowie wyznają Jezusa jako Słowo, które na początku było u Boga i jest Bogiem, jako obraz Boga niewidzialnego, jako odblask Jego chwały i odbicie Jego istoty.
W ślad za nimi, zgodnie z tradycją apostolską, Kościół wyznał w trzysta dwudziestym piątym roku na pierwszym Soborze Powszechnym w Nicei, że Syn jest współistotny Ojcu, czyli że jest z Nim jednym Bogiem. Drugi Sobór Powszechny, zgromadzony w Konstantynopolu w trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku, zachował to wyrażenie w swoim sformułowaniu Credo Nicejskiego i wyznał, że wierzy w Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu. Ojciec i Syn objawieni przez Ducha. Przed swoją Paschą Jezus zapowiedział zesłanie innego Parakleta, Rzecznika, Ducha Świętego. Duch, który działa począwszy od stworzenia, a niegdyś mówił przez proroków, będzie teraz z uczniami i będzie w nich, aby ich nauczyć wszystkiego i prowadzić do całej prawdy. W ten sposób Duch Święty jest objawiony jako odrębna osoba boska w relacji do Jezusa i do Ojca. Wieczny początek Ducha objawia się w Jego ziemskim posłaniu. Duch Święty zostaje posłany do apostołów i do Kościoła, zarówno przez Ojca w imieniu Syna, jak i osobiście przez Syna po Jego powrocie do Ojca. Posłanie osoby Ducha po uwielbieniu Jezusa objawia w pełni tajemnicę Trójcy Świętej. Wiara apostolska dotycząca Ducha Świętego została wyznana przez Drugi Sobór Powszechny w Konstantynopolu w trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku. Wierzymy w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi. Kościół uznaje w ten sposób Ojca za źródło i początek całej boskości. Wieczny początek Ducha Świętego nie jest jednak bez związku z początkiem Syna. Duch Święty, który jest trzecią osobą Trójcy, jest Bogiem, jednym i równym Ojcu i Synowi, z tej samej substancji i z tej samej natury. Nie mówi się, że jest tylko duchem Ojca, ale duchem Ojca i Syna. Credo nicejsko-konstantynopolitańskie Kościoła wyznaje: z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę. Credo tradycji łacińskiej wyznaje, że Duch Święty pochodzi od Ojca i Syna, filioque. Sobór Florencki w tysiąc czterysta trzydziestym dziewiątym roku precyzuje: Duch Święty swoją istotę i swój samoistny byt ma równocześnie od Ojca i od Syna i wiecznie podchodzi od Ojca, jak i od Syna, jako od jedynego początku i jednego tchnienia.
A ponieważ wszystko to, co jest Ojca, oprócz bycia Ojcem, Ojciec sam dał swemu jedynemu Synowi, rodząc Go, dlatego Syn ma także odwiecznie od Ojca to, że Duch Święty pochodzi od Niego w sposób wieczny, jak od Ojca. Formuła filioque nie występuje w symbolu wyznanym w trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku w Konstantynopolu. Idąc jednak za starożytną tradycją łacińską i aleksandryjską, święty Leon Wielki, papież, wyznał ją dogmatycznie już w czterysta czterdziestym siódmym roku, zanim jeszcze Rzym uznał i przyjął w czterysta pięćdziesiątym pierwszym roku na soborze w Chalcedonie symbol z trzysta osiemdziesiątego pierwszego roku. Użycie tej formuły w Credo powoli przyjmowało się w liturgii łacińskiej między ósmym a jedenastym wiekiem. Wprowadzenie filioque do symbolu nicejsko-konstantynopolitańskiego przez liturgię łacińską stanowi jednak jeszcze dzisiaj punkt rozbieżności z kościołami prawosławnymi. Tradycja wschodnia wyraża przede wszystkim, że Ojciec w relacji do Ducha jest pierwszym początkiem. Wyznając Ducha jako pochodzącego od Ojca, stwierdza ona, że Duch pochodzi od Ojca przez Syna. Tradycja zachodnia wyraża przede wszystkim współistotną komunię między Ojcem i Synem, mówiąc, że Duch Święty pochodzi od Ojca i Syna, filioque. Mówi to w sposób dozwolony i racjonalny, ponieważ wieczny porządek osób boskich w ich współistotnej komunii zakłada, że Ojciec jest pierwszym początkiem Ducha Świętego jako zasada bez zasady, ale także, że jako Ojciec jedynego Syna jest wraz z Nim jedyną zasadą, od której pochodzi Duch Święty. Ta uprawniona komplementarność, jeśli nie jest zbyt schematyczna, nie narusza tożsamości wiary w rzeczywistość samej wyznawanej tajemnicy. Trójca Święta w nauce wiary. Formowanie się dogmatu trynitarnego. Objawiona prawda Trójcy Świętej znajduje się od początku u źródeł żywej wiary Kościoła. Przede wszystkim za pośrednictwem chrztu. Znajduje ona swój wyraz w chrzcielnej regule wiary, sformułowanej w przepowiadaniu, katechezie i modlitwie Kościoła. Takie sformułowania znajdują się już w pismach apostolskich, jak świadczy o tym pozdrowienie przyjęte w liturgii eucharystycznej. Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
W ciągu pierwszych wieków Kościół starał się wyraźniej sformułować swoją wiarę trynitarną zarówno w celu pogłębienia własnego rozumienia wiary, jak również w celu obrony jej przed błędami, które ją zniekształcały. Było to dziełem pierwszych soborów, wspomaganych przez refleksję teologiczną ojców Kościoła i podtrzymywanych zmysłem wiary ludu chrześcijańskiego. Dla sformułowania dogmatu Trójcy Świętej Kościół musiał rozwinąć własną terminologię za pomocą pojęć filozoficznych: substancja, osoba lub hipostaza, relacja i tak dalej. Czyniąc to, nie podporządkował wiary mądrości ludzkiej, ale nadał nowy, niezwykły sens tym pojęciom, przeznaczonym odtąd także do oznaczania niewypowiedzialnej tajemnicy, która nieskończenie przekracza to, co my po ludzku możemy pojąć. Kościół posługuje się pojęciem substancja, oddawanym niekiedy także przez istota lub natura, by określić boski byt w jego jedności, pojęciem osoba lub hipostaza, by określić Ojca, Syna i Ducha Świętego w tym, czym rzeczywiście różnią się między sobą, a pojęciem relacja, by określić fakt, że rozróżnienie osób boskich opiera się na ich wzajemnym odniesieniu do siebie. Dogmat Trójcy Świętej. Trójca jest jednością. Nie wyznajemy trzech bogów, ale jednego Boga w trzech osobach, Trójcę współistotną. Osoby boskie nie dzielą między siebie jedynej boskości, ale każda z nich jest całym Bogiem. Ojciec jest tym samym co Syn, Syn tym samym co Ojciec, Duch Święty tym samym co Ojciec i Syn, to znaczy jednym Bogiem co do natury. Każda z trzech osób jest tą rzeczywistością, to znaczy substancją, istotą lub naturą Bożą. Osoby boskie rzeczywiście różnią się między sobą. Bóg jest jedyny, ale nie jest jakby samotny. Ojciec, Syn, Duch Święty nie są tylko imionami oznaczającymi sposoby istnienia boskiego bytu, ponieważ te osoby rzeczywiście różnią się między sobą. Ojciec nie jest tym samym, kim jest Syn, Syn tym samym, kim Ojciec, ani Duch Święty tym samym, kim Ojciec czy Syn. Różnią się między sobą relacjami pochodzenia. Ojciec jest tym, który rodzi, Syn tym, który jest rodzony, Duch Święty, który pochodzi. Jedność boska jest trynitarna.
Osoby boskie pozostają we wzajemnych relacjach. Rzeczywiste rozróżnienie osób boskich, ponieważ nie dzieli jedności Bożej, polega jedynie na relacjach, w jakich pozostaje jedna z nich w stosunku do innych. W relacyjnych imionach osób boskich Ojciec jest odniesiony do Syna, Syn do Ojca, Duch Święty do Ojca i Syna. Gdy mówimy o trzech osobach, rozważając relacje, wierzymy jednak w jedną naturę, czyli substancję. Rzeczywiście, wszystko jest w nich jednym, gdzie nie zachodzi przeciwstawność relacji. Z powodu tej jedności Ojciec jest cały w Synu, cały w Duchu Świętym. Syn jest cały w Ojcu, cały w Duchu Świętym. Duch Święty jest cały w Ojcu, cały w Synu. Święty Grzegorz z Nazjanzu, nazywany także teologiem, przekazuje katechumenom w Konstantynopolu następujące streszczenie wiary trynitarnej. Przede wszystkim strzeżcie tego cennego depozytu, dla którego żyję i walczę, w którym pragnę umrzeć, który pozwala mi znosić wszelkie cierpienia i gardzić wszystkimi przyjemnościami. Mam na myśli wyznanie wiary w Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dzisiaj powierzam je wam. Przez to wyznanie za chwilę zanurzę was w wodzie i was z niej podniosę. Daję je wam po to, by towarzyszyło i patronowało wam przez całe życie. Daję wam jedno bóstwo i potęgę, jednego istniejącego w trzech i zawierającego trzech na różny sposób. Bóstwo bez różnicy substancji czy natury, stopnia wyższego, który podnosi, ani stopnia niższego, który poniża. Nieskończona współnaturalność trzech nieskończonych. Cały Bóg w każdym z osobna. Bóg trójjedyny, ujmowany jako całość. Nie zacząłem jeszcze myśleć o jedności, a już Trójca ogarnia mnie swoim blaskiem. Nie zacząłem jeszcze myśleć o Trójcy, a już obejmuje mnie jedność. Dzieła Boże i posłania trynitarne. O światłości, Trójco Święta, pierwotna jedności. Bóg jest wiecznym szczęściem, nieśmiertelnym życiem, światłem nieznającym zachodu. Bóg jest miłością. Ojciec, Syn i Duch Święty. Bóg chce w sposób wolny udzielać chwały swego szczęśliwego życia. Taki jest Jego zamysł życzliwości, który powziął przed stworzeniem świata w swoim umiłowanym Synu, przeznaczając nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, abyśmy się wstali, stali na wzór obrazu Jego Syna, dzięki Duchowi przybrania za synów. Zamysł ten jest łaską, która nam dana została przed wiecznymi czasami.
mającą swoje źródło w miłości trynitarnej. Rozwija się on w dziele stworzenia, w całej historii zbawienia po upadku człowieka, w posłaniu Syna i Ducha Świętego, a przedłużeniem tego posłania jest posłanie Kościoła. Cała ekonomia Boża jest wspólnym dziełem trzech osób Bożych. Podobnie bowiem jak Trójca ma jedną i tę samą naturę, tak ma również jedno i to samo działanie. Ojciec, Syn i Duch Święty nie są trzema zasadami stworzeń, ale jedną zasadą. Każda jednak osoba Boża wypełnia wspólne dzieło według swojej osobowej właściwości. W ten sposób Kościół, powołując się na Nowy Testament, wyznaje: jeden jest Bóg i Ojciec, od którego wszystko pochodzi. Jeden Pan Jezus Chrystus, dla którego jest wszystko. Jeden Duch Święty, w którym jest wszystko. Właściwości osób boskich objawiają się przede wszystkim w boskich posłaniach wcielenia Syna i daru Ducha Świętego. Cała ekonomia Boża, dzieło zarazem wspólne i osobowe, pozwala poznać właściwości osób Bożych oraz ich jedną naturę. Także całe życie chrześcijańskie jest komunią z każdą z osób Bożych, bez jakiegokolwiek ich rozdzielania. Kto oddaje chwałę Ojcu, czyni to przez Syna w Duchu Świętym. Kto idzie za Chrystusem, czyni to, ponieważ Ojciec go pociąga, a Duch porusza. Celem ostatecznym całej ekonomii Bożej jest wejście stworzeń do doskonałej jedności Trójcy Świętej. Ale już teraz jesteśmy wezwani, by być mieszkaniem Najświętszej Trójcy. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do Niego i będziemy u Niego przebywać. O Boże mój, Trójco Przenajświętsza, którą uwielbiam, dopomóż mi zapomnieć zupełnie o sobie samej, abym mogła zamieszkać w Tobie nieporuszona i spokojna, jakby moja dusza była już w wieczności. Oby nic nie zmąciło mego pokoju i nie wyprowadziło mnie z Ciebie. O mój niezmienny, ale niech każda minuta zanurza mnie coraz bardziej w głębokości Twojej tajemnicy. Napełnij pokojem moją duszę. Uczyń z niej swoje niebo, swoje umiłowane mieszkanie i miejsce swego spoczynku. Obym tam nigdy nie zostawiła Ciebie samego, lecz abym tam była cała, cała żyjąc wiarą, cała adorująca, cała poddana Twemu stwórczemu działaniu.
W skrócie. Tajemnica Trójcy Świętej stanowi centrum tajemnicy wiary i życia chrześcijańskiego. Tylko sam Bóg, objawiając się, może nam pozwolić poznać się jako Ojciec, Syn i Duch Święty. Wcielenie Syna Bożego objawia, że Bóg jest wiecznym Ojcem i że Syn jest współistotny Ojcu, czyli że On jest w Nim i z Nim tym samym jedynym Bogiem. Posłanie Ducha Świętego przez Ojca w imieniu Syna i przez Syna od Ojca objawia, że jest On z Ojcem i Synem tym samym jedynym Bogiem. Duch Święty z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę. Duch Święty pochodzi od Ojca jako pierwszego źródła, a przez wieczny dar Ojca dla Syna wspólnie od Ojca i Syna. Przez łaskę chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego zostaliśmy wezwani do uczestnictwa w życiu Trójcy Świętej, tu na ziemi w mroku wiary, a po śmierci w światłości wiecznej. Wiara katolicka polega na tym, abyśmy czcili jednego Boga w Trójcy, a Trójcę w jedności, nie mieszając osób ani nie rozdzielając substancji. Inna jest bowiem osoba Ojca, inna Syna, inna Ducha Świętego. Lecz jedno jest bóstwo, równa chwała, współwieczny majestat Ojca i Syna i Ducha Świętego. Osoby boskie, nierozdzielne w tym, kim są, są także nierozdzielne w tym, co czynią. W jednym działaniu Bożym każda osoba boska ukazuje jednak to, co jest jej własne w Trójcy, przede wszystkim w boskich posłaniach wcielenia Syna i daru Ducha Świętego.